Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu programów Ogarnij Zdrowie. Dzisiaj poruszymy temat bardzo istotny, bo związany z przekonaniami. I teraz o co chodzi z tymi przekonaniami? W związku z czym jak nasze przekonania kształtują nawyki naszych dzieci. Moim i Państwa gościem jest Ania Wróbel, fantastyczna kobieta, psychodietetyk, trener rozwoju osobistego, ekspert i specjalista zarządzania zmianą. Kobieta, która skupia się na wszystkim, co pozytywne, z holistycznym podejściem do życia. Witaj, Aniu.
Witaj, witam Państwa.
Moja droga, mm, te przekonania mają ogromny wpływ, tylko często jest tak, że my kompletnie nie zdajemy sobie sprawy z tego, że od tego, jakie są nasze przekonania, zależy nasza przyszłość tak naprawdę i przyszłość naszych dzieci. W związku z tym mam takie pytanie, czy mamy wpływ na nawyki naszych dzieci?
Oczywiście, że tak. Mamy ogromny wpływ i musimy pamiętać o tym, że to właśnie my kształtujemy przyszłe nawyki naszych dzieci. A ponieważ wszystko, czego się uczymy, wynosimy tak naprawdę z domu i uczymy się przez naśladownictwo. Stąd ja bardzo lubię mówić taką historię, że wszystko to, co działo się u nas w domu, nawet kilka pokoleń wstecz, będziemy powielać. Kiedyś mówiliśmy, że to klątwa, teraz zrzucamy na geny, ale prawda jest taka, że zarówno na tą klątwę, czy te przysłowiowe geny mamy wpływ.
E, w takim razie, czy my w ogóle możemy świadomie kształtować te nasze nawyki?
Oczywiście, że tak i a, czy świadomie. Myślę, że w wielu wypadkach w ogóle nie zastanawiamy się nad tym, czy te nawyki są świadome, czy nie. Ja bardzo lubię historię z jajkiem i zadam od razu pytanie, w jaki sposób rozbijasz jajko?
E, chodzi ci o to, czy tak jak moja mama, tak? <laughs>
Tak, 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 dokładnie tak. Więc tutaj możemy się nawet spierać, która technika jest lepsza, natomiast robimy to w ogóle bez zastanowienia. Więc ja jestem pierwszą osobą, która powie, zacznijmy być uważni, co my robimy, ponieważ to, co my robimy, jeżeli będziemy tego oczywiście świadomi, będzie wpływało na to, co robią nasze dzieci. Ponieważ ten właśnie sposób rozbijania jajka pokazuje, że my bardzo dużo rzeczy powielamy w życiu bez żadnego zastanowienia. No i oczywiście jest to pewne ułatwienie, ponieważ gdyby nasz mózg miał za każdym <laughs> razem analizować każdy nasz wybór, każdą naszą czynność, to prawdopodobnie byśmy już mieli problem, żeby wyjść z domu, a co dopiero dalej funkcjonować. Więc tutaj zachęcam do tego, żebyśmy naprawdę byli świadomi tego, co robimy, jakie powodujemy wybory i przede wszystkim też tłumaczyli dzieciom, bo to nasza jest rola, żeby wytłumaczyć dzieciom świat. I w tym momencie, kiedy rzeczywiście zatrzymamy się, Zwolnimy, zaczniemy zadawać sobie pytania, dlaczego to robię, czy to, co robię, jest dla mnie dobre, czy to, co robię i to, co wybieram, będzie w przyszłości, w perspektywie pięciu, dziesięciu, trzydziestu lat dla nas istotne. I musimy o tym rozmawiać z dziećmi, musimy o tym im mówić i musimy, tak jak planujemy swoją karierę, tak jak planujemy swoją przyszłość, tak powinniśmy też planować swoje życie i mówić naszym dzieciom, że jedyną osobą, która jest odpowiedzialna za nasze zdrowie, za nasze szczęście, ale też długowieczność, jesteśmy my sami. To jest nasz obowiązek tak naprawdę dbać o siebie. I też pamiętajmy, że tak jak rozbijamy jajko, tak samo będzie z pozostałymi nawykami. Jeżeli to my nie pokażemy poprzez nasze działania, nasze wybory dzieciom, że musimy dbać o siebie, że musimy się ruszać, że musimy jeść więcej warzyw, to nasze dzieci nie będą tego robić. I to jest bardzo częste, że się spotykam z tym, że w rodzinie jest bardzo słaba dieta, jest bardzo mała aktywność, a oczywiście cała rodzina, oczywiście, i, bo, bo mamy ogromny krąg, który wpływa na nas potem, ja, najpierw jako dzieci, a potem w dorosłym życiu. A więc te wszystkie nasze nawyki są bardzo istotne i skoro my tego nie robimy, to nasze dzieci, a chcielibyśmy, żeby dzieci to robiły, no to będzie nam bardzo, bardzo trudno. Więc wszyscy...
Tu, przepraszam, że ci wejdę w słowo. Tu powiedziałaś takie słowo klucz. My musimy pokazać. A często jest tak, że rodzice tylko mówią dzieciom, masz to, masz to, masz to zjeść, bo to zdrowe, a całkowicie inaczej to wygląda.
Tak.
Więc jak w ogóle rodzice mają zapanować nad tym, jak tego się nauczyć, jak oni mają zmienić swoje przekonania, żeby to mogło zaprocentować u dzieci też?
Ja bardzo lubię taką technikę przy pracy z dorosłymi, zadawania sobie pytania dlaczego.
Mhm.
I to jest moje ulubione pytanie, które powinno się zadawać kilka razy. I jeżeli na przykład mówimy sobie, że nie mam czasu, żeby gotować, bo teraz to jest powszechne, albo mamy jakieś przekonanie, że coś jest zdrowe albo nie, to zadajmy sobie pytanie, dlaczego tak jest? Dlaczego uważamy, że nie mamy czasu? A ja cały czas też powtarzam, że to nie jest kwestia tego, że nie mamy czasu, my po prostu fatalnie nim <laughs> zarządzamy.
Mhm.
I zadawanie sobie pytania też, czy to, co wybieram, będzie wpływało na moją przyszłość. To jest naprawdę fantastyczna technika i to najpierw my musimy sami um, w głowie sobie przerobić pewne tematy um, i też pewne nasze przekonania, e, dlatego że myślę, że chyba teraz największym takim przekonaniem, które jest wśród wszystkich e, dorosłych, bardzo często pracuję z rodzinami, to jest takie, że ktoś inny jest odpowiedzialny za moje zdrowie.
Mhm.
Bo mamy lekarzy, mamy dietetyków, mamy trenerów, ktoś inny o to zadba. Ale ja bardzo lubię porównania i staram się, żeby te wszystkie bardzo skomplikowane tematy dotyczące diety, odżywiania, długowieczności i przede wszystkim szczęścia, bo osobiście uważam, że to jest jedna spójna całość, były jak najbardziej przystępne i zrozumiałe dla końcowych użytkowników. Bo mogłybyśmy teraz posiedzieć, przerzucać się trudnymi nazwami, mówić różne formułki i potem widzowie i tak by pewnie niewiele zapamiętali z tego. A więc tutaj zaczynamy od siebie, więc wrócę do tego porównania. Jeżeli lecimy samolotem i jeżeli cokolwiek się dzieje, to zawsze jest powtarzane. Najpierw zakładamy maski sobie, potem zakładamy dzieciom. Stąd, jeżeli wrócimy do początku naszej rozmowy i mówimy o rozbijaniu jajka, czyli powielamy dokładnie te same zachowania bez zastanowienia i znowu, kiedy słyszymy, że to wszystko musi zacząć się od nas, to tutaj może warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to właśnie moje przekonania nie będą blokowały przyszłości mojego dziecka. Czy to moje nawyki i moje przekonania nie będą powielone bez zastanowienia przez moje dziecko. W związku z tym to moje życie <laughs> będzie wpływało na przyszłość mojego dziecka.
To jest akurat bardzo przerażające wręcz, bo y, da się zauważyć też głównie w kwestiach sportowych, jeżeli dzieci są y, na dodatkowych zajęciach ich sportowych, chodzą do klubów sportowych, y, to często dzieje się tak, że rodzice mają wpływ na te dzieci pod kątem swoich niespełnionych, niezrealizowanych marzeń. I to też są jakieś przekonania, które oni mają i teraz jak pomóc tym ludziom?
Przede wszystkim <clears throat> ja zawsze powtarzam jedną rzecz, dajmy sobie luz, zwolnijmy. Uważność to nie jest tylko, w moim przekonaniu, uważność nie jest tylko to, że staję się świadomym człowiekiem, który jest świadomy swoich zachowań i swoich wyborów. A chciałabym, żeby tak było, ponieważ każdy z nas uważa, że jestem świadomym człowiekiem. I skoro tak, to powinienem być świadomy tego, co wkładam w swoje ciało. Obojętnie, czy to w formie płynnej, czy w formie stałej. Żyjemy w bardzo dużym pędzie. Im szybciej żyjemy, tym, tym łatwiej jakby nam ten, ta uważność ucieka. Więc ja mówię, zwolnijmy, poznajmy swoje ciało, bo każdy z nas jest inny. Chciałabym, żeby istniała jedna dieta, chciałabym, żeby istniał, ale wtedy nie byłoby zawodu psychodietetyka oczywiście, że istniałby jeden sposób, jak podchodzimy do naszego życia. Natomiast dajmy sobie czas, cierpliwość. Pamiętajmy też, że nasze postrzeganie świata jest zupełnie inne niż dzieci. I my oczekujemy, że dzieci będą rozumiały tą rzeczywistość. A te dzieci potrzebują naprawdę wielu lat, żeby tą rzeczywistość zrozumieć. Więc uczmy ich od początku, że świat dookoła nas oferuje nam naprawdę masę, naprawdę masę duży, dużych możliwości, dużych szans, ale też dużych przeszkód, że nie wszystkie rzeczy są dla nas zdrowe, nie wszystkie rzeczy są dla nas korzystne, że musimy patrzeć na nasze życie w perspektywie długich, długich lat, ponieważ możemy żyć naprawdę bardzo długo, zdrowi i szczęśliwi, pod warunkiem, że rzeczywiście o to zadbamy, Im wcześniej, tym lepiej. Bo znowu chcielibyśmy, żeby nasze dzieci w wieku trzydziestu czy czterdziestu lat, ponieważ ten wiek już nam się bardzo mocno obniża, nie miały wylewów, zawałów, nie walczyły z otyłością, tylko były naprawdę szczęśliwymi, zdrowymi ludźmi.
Kwestia budowania tych nawyków też żywieniowych, bo no wiadomo, że tu się wszystko zmienia z pokolenia na pokolenie. I od jakich kroków warto by było zacząć, żeby wypracować te nowe, właściwe nawyki żywieniowe?
To bardzo dobre pytanie. Od kiedy zacząć? Tak naprawdę im wcześniej zaczniemy, tym lepiej. Ja zachęcam też do odwiedzenia kanału fundacji, ponieważ tam mamy bardzo obszerny, nagrany wykład, jak kształtować te nawyki wśród dzieci. Natomiast powiem jedną rzecz. Im szybciej angażujemy dzieci, zwłaszcza w te sprawy żywieniowe, czyli zapraszamy je do kuchni, tak żeby dzieci były w trakcie gotowania, żeby miały szansę dotknąć te, tej żywności, bo ona, proszę też pamiętać, że wiele produktów dla dzieci żywieniowych jest całkowicie nowe. Więc proszę sobie wyobrazić, że Państwo widzą coś pierwszy raz, co ma dziwny kolor, dziwną fakturę, nie wiadomo co z tym zrobić i dostajemy to na talerzu i oczywiście oczekujemy, teraz trzeba to zjeść. I dzieci e, potrzebują swojego czasu, żeby się z tym zaznajomić. E, rozmawiajmy z dziećmi na temat, e, na temat zdrowego odżywiania, że to, co jemy, będzie wpływało na nie tylko nasze zdrowie, nie tylko na nasze szczęście, ponieważ jedzenie wpływa na nasz nastrój, ale będzie też wpływało na to, jak wyglądamy, będzie wpływało na naszą decyzyjność, będzie wpływało na nasz proces uczenia i będzie też oczywiście wpływało na to, jak długo żyjemy. I takie możemy zawsze starajmy się znajdować porównania, historie takie, które dzieci kupią, tak? Ja bardzo często, jak rozmawiam z mężczyznami, staram się porównywać do samochodu, jak z kobietami, do różnych elementów, więc to jest po prostu skrótowo, jak mogłabym to nazwać, jak dbamy, tak mamy. Jeżeli o coś dbamy, to rzeczy długo nam służą i tak samo jest z nami. Więc im wcześniej zaczynamy rozmawiać z dziećmi, im wcześniej ich angażujemy i uświadamy, im wcześniej to my zaczynamy pokazywać, jak powinniśmy o siebie dbać. I to całościowo, nie tylko pod względem, nie tylko pod względem jedzenia, ale też snu, odpoczynku, pasji, relacji. To wszystko. My musimy podejść całościowo i to my jesteśmy tym wzorcem, które dziecko będzie bez zastanowienia naśladować, więc to my w momencie, kiedy już mamy te dzieci, a najlepiej wcześniej, to my powinniśmy popracować nad swoimi nawykami. To my powinniśmy sobie zadać pytanie, które ja uwielbiam sobie zadawać, e, które uwielbiam sobie <laughs> zadawać, e, czy to, co wybieram, odwzajemnia moją miłość. I taki prosty przykład. Mogę kochać pizzę, ale ja wiem, że ona nie odwzajemni mojej miłości. <laughs>
Dobre, biorę to, biorę to. Mogę kochać pizzę, <laughs> ale niekoniecznie ona odwzajemni moją miłość.
Niestety tak.
Super. To jest właśnie najtrudniejsze, że rodzice nie biorą pod uwagę, że dzieci są stałymi obserwatorami i one stale obserwują, bo dziecko jest uważne, szczególnie na rodzica, który jest jego autorytetem. Więc tu jest kwestia wypracowywania cały czas nawyków, sięgania po pomoc też. Nie wiem, może Aniu, jesteś w stanie podsunąć, gdzie rodzice mogą szukać takich informacji, jak drobnymi krokami zmieniać nawyki, bo często jest tak, że y, szukają diet, szukają y, takich szybkich rezultatów, y, a niestety no tak to nie wygląda, że można wszystko szybko zrobić, bo to wszystko potrzebuje swojego czasu. Y, Nie wiem, jak kwestia wody, bo to też trzeba sobie wypracować, prawda? Żeby nawyk był taki, że rano człowiek wstaje i sięga w pierwszej kolejności po wodę. Gdzie mogą ci rodzice?
A, to jest tak. Może jeszcze zanim gdzie, ja oczywiście zachęcam do odwiedzania stron fundacji, ponieważ naprawdę mamy bardzo dużo materiałów nagranych, czy w formie podcastów, czy w formie wykładów właśnie, w zasadzie na każdy temat. Ja jestem zwolenniczką małych kroków, czyli zaczynajmy od małych zmian. Ja nawet moją babcię, którą serdecznie pozdrawiam, nauczyłam pić, mimo że w ogóle nie piła i teraz już chodzi ze swoją butelką, pilnuje tego picia. I oczywiście ja zawsze powtarzam, w kwestii picia zacznijmy małymi łykami. To nie jest sztuka wypić litr wody naraz.
Mhm.
Ten litr wody zaraz przez nas przepłynie. Chodzi o to, żebyśmy byli cały czas nawodnieni, ponieważ już oddychając czy mówiąc, pozbywamy się wody i już się odwadniamy. Cóż jeszcze możemy zrobić? Przede wszystkim ja to powiem tak, a propos kształtowania nawyków, ponieważ przeka- panuje przekonanie, że coś powinniśmy robić minimum dwadzieścia jeden dni, niektórzy mówią, że trzydzieści. Ja mówię, że tak naprawdę trzy miesiące, dziewięćdziesiąt dni to jest takie minimum. I co, co, co musimy zrobić tak naprawdę? Musimy być konsekwentni. Bo ja cały czas powtarzam, że nam jako ludziom nie brakuje motywacji, z tym, że mylimy motywację, bo motywacja z konsekwencją. Dlatego, że motywacja to jest ten czynnik, który pozwala nam zacząć, natomiast ta motywacja z nami nie będzie każdego dnia. Ja wiem, dzisiaj obudziłam się, mam za sobą dwa bardzo intensywne tygodnie i już mój trening, już mi tak nie chciało się iść. I dzisiaj moja motywacja była dosyć niska. Natomiast to moja konsekwencja spowodowała, że mówię, ok, Ania, plan minimum dwadzieścia minut robisz. I musimy się tego nauczyć, że, a to powiem to trochę tak jak, a, a, nie wiem, z każdą aktywnością. Jeżeli coś zrobię raz w tygodniu, to ma to mniejszy sens po pół godziny, to ma to mniejszy sens niż robienie tego codziennie po pięć minut.
Mhm.
Więc zacznę wystawę, e, e, ustalmy sobie małe cele. pięć minut. Zacznijmy. pięć minut spaceru.
Pięć łyków wody. Pójdźmy pięć minut wcześniej spać i od tego zaczynajmy i bądźmy konsekwentni. Bo jeszcze a propos nawyków, musimy pamiętać jedną rzecz, że wszystko to, co robimy, mamy zakodowane w mózgu. Po to, tak jak mówiłam na początku naszej rozmowy, po to, żeby nasz mózg nie zastanawiał się nad każdą czynnością. Inaczej byśmy się po prostu zawiesili i nie wyszli z domu. I każdy nasz nawyk ma bardzo mocne połączenie neuronowe w mózgu. To jest taka autostrada. Bardzo szybko się na tym jeździ. Każdy nowy nawyk to jest tak jak przedzieranie się nową drogą polną. I zawsze w sytuacjach stresowych, zawsze w pierwszym odruchu będziemy wybierać autostradę. Więc tu musimy tą konsekwentnie tą drogę przejeżdżać, przejeżdżać, przejeżdżać i przejeżdżać. Oczywiście jest masa specjalistów, zarówno dietetyków czy psychodietetyków. Ja bardziej się skupiam na tym procesie właśnie zmiany, na tym, co na naszych przekonaniach, na tym, jak nam zmienić i też tłumaczę moim klientom, jak właśnie nasz mózg może uniemożliwiać nam ten proces zmiany, albo jak używać właśnie pracy naszego mózgu do tego, żeby ten proces zmiany poszedł lżej.
Aniu, yy, czyż nie jest tak, że to właśnie w zależności od tego, jakich przekona- jakie mamy przekonania, takie też mamy rezultaty?
Tak, dokładnie tak, zgadzam się w tym w całej e, rozciągłości. A co więcej, jeżeli my sami, a bardzo często to właśnie my niestety blokujemy w swojej głowie nasz postęp, nasz sukces, a potem słyszę, że bardzo często tyle diet próbowałam, nie działa. Natomiast jeżeli my myślimy sami o sobie źle i że nie zasługujemy na coś, będzie bardzo ciężko nam to osiągnąć. Dlatego ja też zachęcam do konferencji, które ostatnio mam przyjemność prowadzić z fundacją, dlatego że tam właśnie bardzo dużo mówię o tym, jak to my sami się stresujemy, to po pierwsze, a po drugie my sami blokujemy sobie cały ten proces i próbujemy wielu rzeczy, natomiast to nasze myśli i nasze przekonania blokują nas w tym, żeby osiągnąć sukces.
Dzięki wielkie. Moi drodzy, w takim układzie e, pamiętajmy o tym, że to nasze przekonania powodują to, jakie są przyczyną tego, jakie mamy w życiu rezultaty. W związku z czym zwracajmy na to uwagę, bo to, co się zadziało wcześniej w naszej rodzinie, czego nas mama nauczyła, czego rodzice nas nauczyli, niekoniecznie to jest nasze i nie musimy tego przekazywać naszym dzieciom. Przekazujmy to, co jest dobre, więc zwróćmy na to uwagę i bądźmy z tym spójni, czyli jeżeli dzieciom mówimy, że mają dbać o swoje zdrowie pod kątem, że jedzą warzywa i owoce, to my sami też musimy jeść te warzywa, owoce, bo jesteśmy przykładem. Moim i Państwa gościem była Ania Wróbel. Aniu, jeszcze raz dzięki wielkie, a Państwa zapraszam na kolejne nasze odcinki i żegnam się z Wami na dzisiaj.
Dziękuję.
Barbara Skudrzyk.